Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam norweską arktyczną rację żywnościową, menu numer dwadzieścia dwa. Racja waży trzysta pięćdziesiąt pięć gramów, kaloryczność jej to tysiąc czterysta kilokalorii. Jest leciutka, mała, idealna do plecaka. Oczywiście ze względu na to, że danie jest liofilizowane, jest to takie lekkie, no ale niestety wymaga dodatkowej wody. Zazwyczaj większość dań tych wymaga około trzysta trzydzieści do trzystu pięćdziesięciu mililitrów wody, plus ewentualnie jakiś napój lub cokolwiek innego, więc te zapotrzebowanie na wodę trochę jest, ale nie jest tego tak zbyt dużo. Będę pokazywał wyłącznie główne danie, dodatkami się nie będę zajmował, jako że te dodatki powtarzają się w wielu tych racjach, a mam cały komplet tych racji, czyli dwadzieścia cztery menu i one wszystkie będą pokazane na tym kanale, więc powtarzalność jest dosyć spora, więc pokazywanie w każdym filmie takich samych rzeczy jest troszeczkę bezsensowne, a główne danie zawsze jest i tak najważniejsze. No i w takim wypadku tak to będę pokazywał w innych filmach z norweskimi racjami. Mamy ładne zielone opakowanie i co mamy dokładnie tutaj, jaka zawartość. Łatwo jest to do otworzenia, bez użycia noża. Główne danie, chili con carne w wersji liofilizowanej, chusteczka nawilżana, kawa kolumbijska, ostry sos, idealnie się nada do głównego dania, gumy, yy, zupa owocowa, czekolada, suszona wołowina barbecue w formie batona, łyżka, suszone owoce, Napój brzoskwiniowy, który oczywiście można zrobić w tym opakowaniu po zalaniu odpowiednią ilością wody w okolicach dwieście pięćdziesiąt mililitrów oraz woreczek z zamknięciem strunowym na jakieś dodatki, które chcemy sobie przenieść w inne miejsce. Część można sobie zapakować lub ewentualnie na śmieci. No, samo danie bardzo dobrze zapakowane, próżniowo. Mamy tego tutaj siedemset kilokalorii, także całkiem sporo. No, wody to mówiłem, ile mniej więcej trzeba zalać. Nie ma tutaj w środku wody kreski, ile zalewać wodę, trzeba sobie odmierzyć własnoręcznie. Teoretycznie większość właśnie wymaga w, w okolicach trzysta trzydzieści do trzysta pięćdziesiąt, więc jest ok. No to zazwyczaj, o ile dodatki mają krótszy termin przydatności, to takie danie może wytrzymać dziesiątki lat, powiedziałbym. Nawet dłużej niż tutaj jest podana data. Tu mam akurat dwudziesty ósmy rok, no ale to już te racje trochę lat mają. Także główne danie. I po otwarciu jak to wygląda. Mamy zamknięcie strunowe, bardzo dobrze się ro-, robią te racje, te dania. W zasadzie powiedziałbym, że to są jedne z lepszych, jeśli chodzi o zagraniczne liofilizaty. Bardzo lubię właśnie dania tego typu. Tak to w środku wygląda. No nie wymaga to jakiejś długiej łyżki, wystarczy ta, co jest właśnie załączona krótka. Nie, nie ma potrzeby, tak jak w niektórych liofilizatach jest, że niestety są dosyć wysokie, więc trzeba użyć albo długiej specjalnej łyżki, albo po prostu po zrobieniu, po zalaniu wodą i odczekaniu, y, opakowanie sobie skrócić, żeby można było tam głębiej wygrzebać wszystko, a tutaj tego raczej problemu nie będzie. No i oczywiście sos ostry też sobie dodam, ale najpierw spróbuję całość bez tego ostrego sosu. To jest w zasadzie moje jedno z ulubionych dań. Mam nadzieję, że będzie smaczne. No ale to się okaże dopiero po zalaniu wodą i po odczekaniu odpowiedniej ilości czasu. No osiem minut akurat w tym wypadku. Po odczekaniu odpowiedniej ilości czasu mamy danie gotowe. Tak to teraz wygląda.
Co dziwne, w tym daniu nie ma ryżu. Za to mamy bardzo dużą ilość mielonej wołowiny. Spora ilość fasoli czerwonej. Trochę papryki. Wszystko w takim dosyć gęstym pomidorowym sosie. Bardzo dobre, wszystko jest mięciutkie. To już jest dobrze doprawione. Praktycznie tutaj nie trzeba nic dodawać, jak ktoś nie lubi ostrego. Mm. Nie wiem, czemu akurat w tej wersji nie ma ryżu. Z ryżem na pewno by było to zdecydowanie trochę lepsze. No ale samego mięsa tu jest całkiem sporo, jak na tego typu danie. I tak jest to dosyć mocno zagęszczone. Ale skoro mamy sos, to trzeba go dodać w całości. Hmm. Tylko że to się tak urwało, że się... No nic, trzeba użyć noża. No już ten sos wcześniej jadłem w takich racjach, wiem, że on jest masakrycznie ostry. Także dla tych, którzy lubią takie coś na ostro, w zupełności te danie, jak ktoś nie lubi ostrego, można zjeść ze smakiem, tak jak jest to przyprawione oryginalnie przez producenta. Ale w takiej wersji będzie jak dla mnie lepsze. Mm. Czuć pikantność, lekka taka kwasowość. Bardzo świetne danie jak dla mnie. No jakby to było jeszcze z ryżem, to byłoby na pewno troszeczkę lepsze, ale w takiej formie też tak dosyć na gęsto jest bardzo dobre. Spora porcja, spora ilość kalorii. Bardzo smaczne i czego chcieć więcej.
Mm. Kolejna świetna racja norweska. Sądzę, że w żadnej racji takiej norweskiej nie znajdę rzeczy niejadalnych albo mniej jadalnych. Praktycznie wszystko jak do tej pory było bardzo smaczne. Jak dla mnie oczywiście. Wszelkie dodatkowe informacje na temat tej racji będą podane pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.